COMODEX. Control it now. COMODEX to rewolucyjna kuracja dla cery tłustej i trądzikowej oraz mieszanej, która leczy i zapobiega powstawaniu uszkodzeń potrądzikowych. Normalizuje skórę, nie przesuszając jej. Skóra tłusta, trądzikowa i uszkodzenia potrądzikowe powstają w wyniku różnych czynników, takich jak zaburzenia hormonalne, uwarunkowania genetyczne, zanieczyszczenie bakteriami, brak higieny, niewłaściwa dieta i stres. COMODEX to ośmiostopniowa kuracja. Powstała, by leczyć niedoskonałości tłustej trądzikowej skóry, zapobiegać ich nawrotom, redukując jednocześnie przebarwienia i blizny potrądzikowe. Krok pierwszy. Mydło grejpfrutowo-cytrynowe. Usuwa sebum i zanieczyszczenia. Dezynfekuje i rozjaśnia. Krok drugi. Skrab i gommage z drobinkami pestek trukwy i moreli oczyszcza skórę, usuwa martwe komórki naskórka. Krok trzeci. Eksfoliator. Reguluje pracę gruczołów łojowych, wprowadzając w hydrolipidową barierę skóry kombinację kwasów A H A i B H A oraz ekstrakt pomidorowy, który jest naturalnym antybiotykiem zwalczającym bakterie odpowiedzialne za trądzik. Rozgrzewający płyn o właściwościach antyseptycznych pobudza krążenie krwi, detoksykuje skórę. Wytworzone ciepło ułatwia bezpieczne usuwanie zaskórników. Krok piąty. Dezynfekujący płyn retinol pobudza wymianę komórkową, a kwas salicylowy i mlekowy działają antyseptycznie. Krok szósty. Wygładza blizny, a silnie rozjaśniające substancje, takie jak kwas kojowy, wyciąg z mącznicy lekarskiej i kwas cytrynowy, korygują przebarwienia. Krok siódmy. Maska pomidorowa kończy kurację, ściągając pory i wyrównując koloryt skóry. Krok ósmy. Oczyszczająca maska cynamonowa detoksykuje i dezynfekuje skórę. Dodatkowo łagodzi podrażnienia i pozostawia skórę odprężoną i odświeżoną. W kuracji COMODEX występuje trzystopniowy proces leczenia skóry. Dokładne oczyszczenie i odtłuszczenie, złuszczenie skóry i przygotowanie jej do zabiegu. Rozgrzewający płyn stymuluje mikrocyrkulację krwi i limfy.
Po usunięciu zaskórników aplikuje się składniki regenerujące i rozjaśniające skórę. Składniki przeciwbakteryjne leczą istniejące zmiany i zapobiegają ich nawrotom. Maska kojąca redukuje stany zapalne, zaczerwienienie, łagodzi skórę, normalizując jej ogólny stan. Już pierwszy zabieg COMODEX usuwa nadmiar sebum i dezynfekuje skórę. Jednocześnie zapobiega namnażaniu się bakterii, tym samym łagodzi stany zapalne i rozjaśnia skórę. Zestaw do użytku domowego COMODEX utrzymuje efekt kuracji gabinetowej, polepszając stan skóry. Kurację domową rozpoczyna się od usunięcia zanieczyszczeń i nadmiaru sebum, bez przesuszenia skóry. Serum na dzień utrzymuje odpowiednie nawilżenie, działa bakteriostatycznie i matuje skórę. Serum na noc wspomaga odnowę naskórka, przeciwdziała przebarwieniom oraz rozjaśnia. Trądzik leczy się szybciej, pozostaje mniej blizn, a skóra jest zdrowsza. Dzięki stosowaniu kuracji na dzień i na noc, COMODEX leczy i poprawia ogólny stan zdrowia skóry, nadając jej czysty i świetlisty wygląd.